Czy w krótkim okresie czasu mamy do czynienia z kolejnym zamachem terrorystycznym w Wielkiej Brytanii? Wcześniej w Londynie, teraz w Manchesterze, co oznacza, że Wielka Brytania wcześniej po Francji, po Belgii dzisiaj stała się przedmiotem zintensyfikowanych ataków terrorystycznych. Ważne pytanie, które sobie zadaje wielu, to jest pytanie, kto mógł podjąć tego typu działania, które sprawiają, no, że Wielka Brytania w tym momencie jest pod taką wielką presją zagrożenia terrorystycznego. Odpowiedź na to pytanie wymaga ustalenia faktów, wymaga działań służb specjalnych. W tym momencie można jedynie spekulować. Wielka Brytania zaangażowana jest w działania przeciwko państwu islamskiemu i takim naturalnym, taką naturalną odpowiedzią to jest próba wskazania, że prawdopodobnie jest to państwo islamskie i jego bojownicy. Ale tu pojawia się kolejny problem, z którym mamy do czynienia, specyficzny dla Wielkiej Brytanii. Otóż jest to pytanie o to, czy mamy do czynienia z takim, mówiąc w cudzysłowie i metaforycznie, desantem bojowników państwa islamskiego, tak zwanego państwa islamskiego, którzy przygotowali i przeprowadzili te ataki, czy też mamy do czynienia z czymś, co można nazwać inspiracją, które tworzy państwo islamskie dla jego zwolenników na terenie Wielkiej Brytanii. I historia ataków terrorystycznych w Wielkiej Brytanii, chociażby tych z połowy pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, z roku dwa tysiące piątego pokazuje, z lipca dwa tysiące piątego roku pokazuje, że problemem Wielkiej Brytanii jest zjawisko, mówiąc w języku angielskim, tak zwanego homegrown terroryzmu. Terroryzmu, który zrodził się wewnątrz, ma zwolenników wśród osób, które w Wielkiej Brytanii bardzo często się urodziły. To ich ojcowie czy dziadowie przybyli skądś tam, najczęściej z kręgu świata islamu, do Wielkiej Brytanii. Oni wychowani w Wielkiej Brytanii, wyedukowani, żyjący w tym społeczeństwie, z jakiegoś powodu to społeczeństwo odrzucają, aż do tego stopnia, że gotowi są przeprowadzać ataki terrorystyczne.
Ten zamach w Manchesterze, zamach na dzieci uczestniczące w koncercie jest kolejnym przykładem bezwzględności terroryzmu. On przypomina trochę, może nie z taką skalą brutalności, ale znane z początku dwudziestego pierwszego wieku ataki w Biesłanie na szkołę, gdzie przedmiotem ataku były także dzieci. To oznacza eskalację presji, zagrożenia, z którym mamy do czynienia w Wielkiej Brytanii. I niestety istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że możemy mieć do czynienia z kolejnymi atakami. Oczywiście wielka tu rola służb bezpieczeństwa Wielkiej Brytanii, ale kiedy może dojść do tych ataków? Takie czasy dzisiaj, o tym zdecydują po raz kolejny terroryści.